Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Ascended. Dzisiaj wybierzemy się w poszukiwaniu pereł po raz kolejny. Tym razem nie będziemy pływać, tym razem będziemy zwiedzać zimę i przy okazji też będziemy szukać T-Rexa, bo dalej nie znaleźliśmy ani sztuki. To jest dla mnie chore, że mamy już pięćdziesiąty któryś odcinek i nie mamy ani jednego T-Rexa znalezionego, co jest po prostu przykre i dziwne i, i w ogóle nie wiem, dlaczego tak się stało. Jakby ktoś był w stanie napisać, dlaczego nie mogę nigdzie znaleźć Rexa, to dajcie znać, bo mm, jeśli znajdę jakiegoś Rexa dzisiaj, to na pewno go oswoję. Byłoby bardzo fajnie, żebyś jakiś znalazł, jakikolwiek, nawet nie wiem, piąty level, cokolwiek, naprawdę, bo nawet nie wiem, jak to jest możliwe, mm, że tyle czasu go nie znalazłem. Wiem, że był jakiś problem z tym faktycznie, ale no nie wiem, co, co na to mogę poradzić. Widzę, że tu jest skrzyneczka.
Moschops cebu mutante in the wild is a lazy, cowardly creature that typically lives in the island's forests, primarily making its home among the great redwoods of the western regions. It survives by being extremely flexible in its eating habits and completely averse to fighting. It never starves, since it can eat just about anything. It runs at the slightest provocation, but is still often preyed upon. What makes Moschops particularly interesting is what it can be trained to do with its eating habits. With a versatile palate and tough teeth, Moschops can be tamed for a unique ability. Over time, it can be accurately taught exactly which things to gnaw, increasing the likelihood of harvesting the specific resource its master desires. For example, teach it to prioritize chewing prime meat, and prime meat will be easier to harvest from the flesh it consumes. Likewise for rare plants materials, and so forth. Just don't expect Moschops to protect you though. Even after taming, it will quickly flee when enemies are nearby. Regardless of being fed well, increasing its strength, or how much affection you shower on it, Moschops retains its inherent cowardly nature. Its lack of combat might deter the use of this companion, but the ability to ride Moschops while making use of its diverse harvesting is a rare treat.
Okej. Okay. Dowiedzieliśmy się, że on jest do zbierania czegoś tam i ma jakąś tam zdolność i coś tam. E, tak, <laughs> bardzo słuchałem. Nie, skupiałem się raczej na tym, jak e, napisy zrobić, bo zrobiłbym je inaczej, z tym, że jest to dość trudne i po prostu mm, nie wiem, jak zrobić, żeby one były ładne, przejrzyste i w ogóle nie zapieprzały wam całego ekranu, bo no to raczej wygląda nieładnie. W związku z tym raczej wymyślę sobie coś innego, żeby te napisy jakoś inaczej wyglądały. I tutaj gdzieś powinny być perły, których niestety nie ma. Nie wiem dlaczego i nie wiem, gdzie je znaleźć, ale no ostatnio tutaj były.
Więc byłoby naprawdę super, żeby się znalazły jakiekolwiek. Serio. O! Jest osiem perełek. Zawsze to coś. Nie ma pereł. No cóż, to chyba wszystkie. Lepszy ryc niż nic. osiem to nie zero, nie? To dwa zera połączone ze sobą. I wtedy wychodzi osiem. I o, tygrys szablozębny się na mnie rzucił. Ale gówno. Na dwa hity. Zobaczmy sobie tutaj. Bo może gdzieś tu będą jakieś perły. No kurde. Fajnie byłoby. No serio, kolejny. Nie nauczyłeś się na przykładzie kolegi? O, twardy jesteś. No. Ciekawe, który miał level. Ale był twardy, nie powiem. I co? Nic tu nie ma. Dodajemy jej level w życie i schodzimy. Mam sobie jeszcze raptory. No, tego mi było trzeba. Mm. Będę musiał je zaraz zabić. No trudno. Niestety tutaj też nie ma pereł. Niestety, ale od mojej ostatniej wizyty chyba się nie zrespiły. I po prostu to, co znalazłem, to było to, co po prostu pominąłem. Ale nie wiem, no nie zamierzam jeszcze odpuszczać. Fajnie byłoby znaleźć serio jakąkolwiek jeszcze. Ale potrzebuję tych pereł tak bardzo dużo. A jest ich tu tak bardzo mało i w ogóle zdycham z głodu. Serio? zero zero. Dobra. Cokolwiek tu jest, czy nic? Megalodon. Na perełek nie ma. A, jasna cholera. Naprawdę nie wiem, skąd wziąć te perły w większej ilości. A potrzebuję ich w gigantycznej wręcz ilości. Może jeszcze tutaj sobie wejdę do wody. I zaraz zobaczymy. A, tutaj są wilki, super. Już mnie wyczaiły. No, gincie. Ale ten jest mocny. osiemdziesiąty szósty. No, miał dużo więcej życia niż kolega z czterdziestym levelem. I ile was tu? sto szósty. Strasznie ich dużo. No niestety, trzeba. O! Wilczek.
Cześć. O, jaki wysoki level. Mmm, tysiąc życia. Fajnie będzie go. <laughs> O, myślę, że ta wiwerna go zjadła. Dobra, zabieramy go. Fajnie będzie go mieć. Tu coś plusnęło. A tu jest jeszcze jeden wilczek. O. Setny level. Jeszcze lepiej. Jak twoje statystyki? Nie wiem. Dobra, później was porównamy. Masz dziwnie fioletowe nogi, ale to nic. To jest samczyk, a to samiczka. No i zajebiście, mam dwa małe wilki. Świetnie. Tak kompletnie przypadkiem, bo mm, raczej miałem w dupie te wilki i wszedłem tutaj tylko i wyłącznie po T-Rexa. I widzę, że troszkę tutaj jest tych perełek. Niedużo, ale więcej niż nic. Dobra. Jest dalej zdecydowanie za mało. Będziemy musieli serio pochodzić trochę. Popływać. Nie wiem, czy nie zrobię jakiegoś po prostu odcinka, który będzie w połowie timelapsem i będzie miał tam, nie wiem, pięć minut zwykłego gadania. Bo no potrzebuję tych pereł i to strasznie. Tutaj jest cave, czy nie? Nie. No, wyglądało jak cave. A czy będzie tutaj skrzyneczka? Dobre pytanie. Jest skrzyneczka, ok. A w skrzyneczce? Jej, dwadzieścia procent notatek w ARK odnalazłem. Wow. Super. Dobra, idźmy w atak. Gówno mi dają te levele, nie wiem dlaczego aż tak mało. Poprzednie dawały mi chyba więcej trochę. Odsuniemy się od tych wilków, żeby się nie rzuciły na mnie. I schodzimy pod wodę. Dobra, tu jest więcej pereł. Cudownie. O nie. Ała, przestańcie mi podrzucać. Ile ich mam? trzydzieści siedem. No tyle co nic, ja potrzebuję siedemset. Tak plus minus siedemset. Nie wiem, a może złote jaja będą tych Hesperionisów. To jest Megalodon, to chyba raczej mnie to nie interesuje. Mm, jest Obsidian, nie wiem. Mm. No ciężko, ciężko z tymi perłami. Alfa Carno. Możemy go zbić. Dostaniemy na pewno mnóstwo expa.
Bardzo mnie ciekawi ile. Ile leveli. Czy więcej niż dziewięć? Nie no, więcej niż dziewięć na pewno nie. Ale kilka dostaniemy. Dobra, myślałem, że coś mnie od dupy strony bije. Ale chyba nie. No i dobra, i to jest luz, bo ja jestem... Ja biję szybciej niż on do mnie podchodzi. Więc to jest naprawdę spoko rzecz. Zresztą on dostaje naprawdę duże obrażenia. Coś tutaj cały czas gryzie i nie wiem co to jest. Widzę, że tu są też kajruku. Więc spoko. O, ucieka ode mnie. No to ciekawe. Dobra, ziomeczku, bo mi się stamina kończy. Znaczy już się skończyła w zasadzie. Więc nie będę cię ganiał. I co, umrzesz czy nie umrzesz? Już masz tak mało życia. Nie no, wysoki level chyba ma. Szkoda, że wiwerna się nie leczy jak je. Ale to byłoby zdecydowanie zbyt O P. O, zdech. Cudownie. Ciekawe ile poziomu. Dobra. trzynaście. Wow. dziesięć tysięcy życia. Super. Ale armor dostaliśmy fajny. Ile wytrzymałości? sto trzydzieści siedem, a nasz? sto czterdzieści pięć. Mm, hem też spoko. Uuu, fajna rzecz naprawdę. A to co to jest? Jakiś wazon? Czaszka czegoś, nie wiem czego. Dobra, fajne itemy dostaliśmy. O nie, wywaliłem skórę, no trudno. Movement speed. Chyba wyższy. Nie wiem, niech będzie wyższy movement speed. Nie bardzo wiedziałem, w co zainwestować. Tam jest chyba ruina, więc sobie do niej polecimy. Zobaczymy, cóż tam będzie. Ciekawe, że nam achievement wpadł. I jest skrzyneczka. Dobra, bardzo fajnie. Zobaczymy sobie jeszcze tutaj, przy wejściu do wody, czy nie będzie nic ciekawego. Bo tutaj wygląda tak względnie bezpiecznie. Są tylko pelargonisy i kryształ. Więc ja proponuję sobie zejść tutaj do wody.
I zobaczymy zaraz, co tu będzie dla nas. Oj nie, tu jest za głęboko. Jest zdecydowanie za głęboko. Nie wiem, czy coś tam widziałem. Ciężko stwierdzić. Wydaje mi się, że mogło tam coś być, ale nie wiem. Nie będę nawet strzelał, bo, bo nie wiem po prostu. Yutyrannus. Też ostatnio dość rzadki widok. Ale nie interesuje mnie Yutyrannus, interesuje mnie Tyranozaur, którego nigdzie nie ma. Więc to jest niestety dość przykre. I nie wiem nawet z jakiego powodu go nigdzie nie ma. Nagle się okazało, że y, tyranozaur jest rzadszy niż paradontozaur, tytanozaur i giganotozaur razem. Nie wiem, jak to się stało, ale niestety tak jest. Tutaj no śmieci. Large crop plot jeszcze bole mogę wziąć co najwyżej. I to wszystko. Tutaj nie widziałem ruinek przypadkiem? Chyba nie. A są. Są ruinki, ale chyba w nich byłem. Zaraz się rozejrzymy ze skrzynką. Tak, jest otwarte. Dobra. No to ja już tutaj byłem. Więc niestety kolejnej skrzynki nie dostanę. Hmm. To nie serio, co z tymi reksami? Że ich nigdzie nie ma. Czy tutaj nie ma jaskini? Nie ma. No, ale wyglądało mi przez chwilę jak jaskinia. Ale jaskinia to to nie jest. Dobra. Tutaj też jest raczej głęboko. Tu wygląda, jakby było płytko. Zejdźmy tutaj. Tutaj chyba Kairuku oswajałem ostatnio. Tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. Chyba nie. Chyba nie tutaj jednak. Nie wiem. Jest pingwinek. I są perełki nasze. Cudownie. Niestety dalej za mało. No zaraz się okaże, że na całej mapie jest za mało, za mało pereł, żebym sobie zrobił ten egg inkubator. No niestety nie wykluczam takiej możliwości. To jest całkowicie możliwe. No ale dobra. Coś tam pozbieraliśmy. Perłę mi daj, nie włókno. O, jeszcze tutaj jest perełka. Nic nie płynie mnie zeżreć. Dobrze. Muszę pilnować, bo mało życia mam.
I cały czas mi spada, bo jest mi zimno w tej wodzie po prostu. Co raczej nie jest dziwne, ze względu na to, że jest śnieg. Mam sześćdziesiąt pereł. No dobra, no powiedzmy, że jestem z tego zadowolony. Tak trochę chociaż. Tu jest jeszcze jakiś mamut. Ała. No ale też reksów nigdzie nie ma. Naprawdę nie wiem, czy tutaj, tutaj oswajałem w ogóle te Kairuku. A nie wiem, czym to jest spowodowane, że tych reksów nigdzie nie ma. Czy to jest alfa? Nie, zwykły megalodon. Okej. Spoko. Problem jest też z moim życiem, które mi bardzo maleje. Nigdzie tutaj nie widzę tych, tych. Dobra, już bez sensu się wykładzać. Zaraz zdechnę z tego zimna. Mam tyle pereł, ile mam. To też jest jakiś sukces. No jeszcze tu mnie kusi sprawdzić, ale trudno. Olewam na razie. Zobaczmy, czy nie ma tu żadnego T-Rexa. Wiem, że tu gdzieś w okolicy był i Giganoto, i Paradontozaur. Ale nie wiem, nie pamiętam już za bardzo. Kurde, nie mam siły, żeby robić dzisiaj tego streama, bez energii jestem. Ale sobie powiedziałem, że zrobię dzisiaj streama. Bo dawno nie robiłem. Kiedyś robiłem codziennie. Chciałbym do tego wrócić, ale nie wiem, nie potrafię po prostu jakoś tak się zebrać. Ostatnio mi się udało zrobić kilka streamów pod rząd, chyba trzy. Nie codziennie, ale w ciągu chyba jednego tygodnia i to było całkiem spoko. Fajnie, jakby udało się to utrzymać. Tak chociaż co drugi dzień, żeby był ten stream. Byłoby naprawdę fajnie. No ale niestety nie mam na to aktualnie siły i chęci. Nie wiem, co by mnie zmotywowało. Może jakby jakaś fajna gra była. No co to tam jest? Yutyrannus czy coś ciekawszego? Mam wrażenie, że jak mam wyjętą lunetę, to ta wiwerna jeszcze gorzej skręca. Yutyrannus. I Woolly Rhino. Ale tutaj mamy gniazdo naszego kochanego Gigantoraptora. Troszkę trzeba odpocząć, bo nam się stamina skończyła. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, czy bobrów nie ma. Może jakieś są. Jak są, to spoko.
No, misklik. Again. To co to jest? Helicoterium? Megaterium? Czy co to jest? Helicoterium. Okej. Dobra, już słyszę bobra. Pytanie, czy są tamy bobrów. Jakby były, to byłoby świetnie. Niestety nigdzie ich nie widzę. Nie wiem, czy są gdziekolwiek. Widzę, że są dwa Therizino. I tak poza tym to nic ciekawego. Zobaczmy jeszcze na tą polankę tutaj, bo tutaj jest taka fajna polanka. Zawsze tu chodziłem ze znajomymi, jak grałem yy, na takim swoim pierwszym, poważniejszym save'ie w Arku. Tutaj oswajać dinozaury. Oswoiliśmy tu Therizino i kilka innych fajnych zwierzaków, ale widzę, że nic tu kompletnie nie ma. No cóż, niestety. Szkoda. Dobra, lećmy dalej. Jeszcze polecimy sobie na tą górę wielką. Bo może tam będzie T-Rex. Nie wiem, co jest nie tak z tymi T-Rexami, naprawdę. Nie wiem, dlaczego się nie respią. Jest Spinozaur. Nie interesuje mnie Spinozaur, ale zobaczmy, jaki ma level. Uuu, sto sześć. Fajny. Nawet bardzo. Ale nie, nie mam czasu na oswajanie go dzisiaj. Zresztą i tak nie interesuje mnie Spinozaur, interesuje mnie T-Rex. T-Rex się oswaja trochę szybciej niż Spinozaur. Alfa Raptor. Nic ciekawego. Jak swoją drogą przed odcinkiem patrzyłem, to mamy odkrytą niemal całą mapę. Nie mogę nią ruszać w tym, w tym, tym. Yy, czy mogę? Nie, nie mogę, dobra. Nie mogę nią ruszać, jak patrzę pod M. Ale mogę nią ruszyć, jak mam inny widok i odkryliśmy prawie całą. Więc naprawdę spoko. Ale nie mogę znaleźć goddamn T-Rex. Tyrannosaurus, where are you? O, tu coś było. Słyszałem. I to nie był Argentavis.
No nie gadajcie. Nie ma. O! No ale to też nie jest T-Rex. Jest Allozaur. Lipa. Jestem zawiedziony. No niestety, cóż poradzić. Tu jeszcze zielony obelisk. Obczajmy. Nie wiem, gdzie go znaleźć, nie wiem. Jeszcze mi się ziewa. To są ceratozaury. Niestety, dalej nie ma T-Rexa. A szkoda. Tam Karno. Ciekawi mnie, czy ja w ogóle oswoiłem T-Rexa w tym Arku Ascended, jak grałem sobie kiedyś na singlu, bo już nie pamiętam. Wiem, że na pewno jak grałem kiedyś z Erykiem trochę na The Center, jak wyszło, to tam były T-Rexy tam. Ale tutaj nie wiem, czemu ich nie ma. Może musiałbym użyć komendy Destroy Wild Dinos. Może to jest wyjście. Ale z drugiej strony, jak już minęło tyle odcinków, to te dinozaury też powinny się wymieniać. W sensie e, część dinozaurów by ginęła i byłyby zastępowane przez inne. A tutaj T-Rexa nie ma nigdzie. Ta peciara jest. To jest fajne stworzenie. Hmm. No niestety, nie wiem. Nie wiem, gdzie szukać T-Rexa. Tyle drogi, co już przeleciałem w dzisiejszym odcinku. To już się powinien jakiś pojawić. Już dawno. Nie znalazłem żadnego. Tutaj lubiły też kiedyś chodzić w Evolved. I nic. Tylko jakiś głupi diplodok. No nie wiem. Naprawdę nie wiem. Muszę poczytać na internecie o tym. Flare gun. E, pa, pachyrinozaur. E. Śmietnik. Nie drop.
No nie wiem. Jeszcze tu zobaczmy, bo nie wiem, czy tu latałem tędy. To już taka nasza ostateczność dzisiejszego odcinka. A tam co to jest? A, Deinosuch. No tak, zapomniałem, że to bydle jest aż tak wielkie. O kurwa! Rhyniognatha! Muszę sobie zrobić screenshota. Nie wiem, jaka perspektywa. Za bardzo. O! O, jaka ona ładna. Dobra. Mamy screenshota Rhyniognaty. A teraz musimy ją zabić. Jestem od niej szybszy. Całe szczęście. Muszę zdobyć jej D N A. Ale ciężko jest ją w ogóle ten. O, druga! O, ja pierdzielę. Aż moja postać się zesrała z wrażenia, że Rhyniognatę znalazłem. Ziomie, bardzo bym chciał, żebyś się tak ustawił, żebym mógł z tobą walczyć. Dobra, świetnie. A teraz zginiesz. Niestety, taka jest kolej rzeczy. Trzeba jedną Rhyniognatę zabić, żeby oswoić drugą. To już wiem, co robimy w następnym odcinku. Jeszcze tego raptora by się przydało. No, giń. Żebyś mi nie przeszkadzał. Dobra, świetnie. Mamy torebkę po Rhyniognatcie. I patrzcie to. Mamy feromon, nie D N A. Feromon Rhyniognaty. osiem godzin on będzie się trzymać. A u wiwerny? Dłużej. Dobra. Zajebiście.
Tutaj lata jedna. Niech ona sobie tutaj lata. Ja na następny odcinek postaram się ogarnąć, jak to się oswaja. Złoty ulepszony trop, ale zajebiście. I, i zobaczymy. Może uda nam się to oswoić. Byłoby bardzo fajnie. Nigdy jej nie miałem. Raz chciałem ją oswoić, ale nie znalazłem tego feromonu. Więc świetnie. O kurwa. Ale zajebiste rzeczy. Jaki pancerz, jaki hełm. To jest chitynowe, a to jest metalowe. Durability trzysta, Durability sto. No to nie, no to to jest konieczność, żeby to wymienić. To ma ile? sto dziewięćdziesiąt. To to? No to to też jest lepsze. Pięknie. Jeszcze ile amunicji, ile innych jakichś bzdurek, fajnych rzeczy. Wow. Myślałem, że ta Rhyniognatha będzie w ogóle silniejsza trochę w walce, a tak się okazało, że ona padła jak taki leszczyk. O, tu jest kolejna jeszcze. No zobaczcie tylko, piętnasty poziom. Level żart, ale stworzenie fajne. No nie gadaj, że mnie gonisz. Serio? No trudno. Skoro muszę, to cię zabiję. Masz dźwięk jak mały helikopterek normalnie. Chodź tutaj. Niestety, no. Jak muszę, to zrobię. O, jakie to słabe. Ależ to szybko umarło. Zobaczmy, jest tu gdzieś skrzyneczka? Chyba nie. Wydaje mi się, że ona mogła tam spaść. Nie widzę. Dobra, olewam. Walić to, ale trzy ryniognathy znalazłem w jednym odcinku, a takich długo nie widziałem. No nieźle. W sumie spoko. Hmm, tu nic ciekawego nie ma. Dobra, to nie będę przeciągał. Odcinek myślę, że wystarczająco długi. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć!